Dla kogo my to robimy?
Trzy, cztery.
Cztery.
Robimy to dla siebie. Na dwa kanały?
Pozna, że na YouTube'a. Jeszcze starego puścimy.
I na co jeszcze? trzydzieści?
No.
Przecież Jarek się z- wyrzuci przez okno.
Co? Co? Kto ma loginy?
<laughs>
W każdym razie e, sp-, y, idziemy z podcastu jedna trzydzieści. Tam y, nagraliśmy ostatni odcinek, gdyż należało zakończyć ten format, ponieważ przestałem być już studentem Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu imienia Magdaleny Abakanowicz e, i jako, że już nie mam praw studenckich, jeszcze mam, bo jest wrzesień, mniejsza, to już nie mogę prowadzić tego podcastu, ale ta energia podcastera wciąż we mnie jest i pomyślałem, że dlaczego nie? I ostatni odcinek z Tobiaszem poszedł nam tak świetnie. Dzień dobry.
Zaczynamy teraz?
Już ruszyliśmy, już się właśnie...
Ale.
E, witam wszystkich <laughs> bardzo serdecznie. E, podcast poszedł nam tak dobrze, ten jedna trzydziesta ostatni odcinek, że postanowiliśmy zrobić ten format jakby po swojemu. Wpuścić, jakby stworzyć własny podcast.
Chuj ten podcast w tej nazwie, no i tak będzie, no.
A może, o, a może właśnie Borsuk Jaskuła, B J Radio.
Bliżej radio, dobra.
Mój wujek z Sierakowa.
Będzie słuchał.
Nie, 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 mój wujek z Sierakowa. O, tak, to tak, będzie słuchał, ale jak był młody, to ze swoim ziomkiem tylko w niedzielę nadawali Radio Truskawka. I to był zasięg tylko kilku ulic. I po prostu gadali pierdy i puszczali muzę.
No ale tak będzie, nie? No właśnie to.
R- Radio Truskawka.
Właśnie to.
Radio Trus- a może Radio Truskawka?
Radio Truskawka. No skoro już było, <laughs> jest jeszcze lepsze. Radio Truskawka też mi się podoba.
Radio, Trus- Radio Truskawka, podoba ci się ta nazwa?
Tak. Tak.
Naprawdę?
No tak.
Ja mogę wyciągnąć rękę powoli?
No, no, ale ty jesteś na sto procent?
Aaaa! Ja chyba tak, jak, chyba jestem.
No to dawaj. Wyciągnąłem lewą, więc kłamałem. Ale tak, Radio Truskawka.
Miałem skrzyżowane nogi.
Trzy, cztery.
Radio Truskawka!
Hej! Mam taką jedną osobę, którą chciałbym pozdrowić, <laughs> ale tego nie zrobię.
Ale? Dlaczego?
Muszę jeszcze poczekać parę odcinków.
Ko- kogoś, kogoś... Kogo znam?
Nie, nie bawimy się dzisiaj. Już nie ma czasu.
A, no dobra, okej.
Kończymy.
<laughs> Ale kurwa boli, kurwa pogadam, ale tam im powiedziałbym, im tam im powiedział wszystko.